Dobry wieczór. To ostatni dzień pierwszego miesiąca Teleexpressu nocą. Po tych trzydziestu jeden dniach tym bardziej cieszy prognoza numerologiczna na jutro. Suma cyfr w dacie pierwszego sierpnia dwa tysiące siódmego roku daje dziewiątkę, a jest to symbol sukcesów i nagrody po okresie wytężonej pracy. Coś o nas. Wzrośnie nasze poczucie własnej wartości. Możemy także spodziewać się podwyżki, awansu lub lepszej posady. Cyfra ta oznacza osiągnięcie stabilizacji życiowej, więc pełen nowych sił. Zapraszam na program. Radek Brzuska, zaczynamy.
W Teleexpressie nocą o wielkich zaskoczeniach, tymczasowych rozwiązaniach i dwóch nieudanych skokach. O letnich wycieczkach, które mrożą krew w żyłach. O przerysowanym obrazie amerykańskiej rodziny. Prywatnym mieszkaniu, do którego ludzie przychodzą po to, by się zmienić. I o tym, jak japońscy producenci pornografii decydują o przyszłości świata.
Czego oczy nie widziały, nasze kamery zarejestrowały. Dzisiejszy dzień minął pod znakiem zaskoczeń. Proszę więc uważać i nie dać się zaskoczyć. Zdarzyło się.
Zaskoczenie numer jeden. Nowym ministrem rolnictwa został Wojciech Mojzesowicz z PiS, który był jednym z bohaterów afery z taśmami Renaty Beger. To zerwanie koalicji grzmi Samoobrona, której kandydat na to stanowisko Krzysztof Sikora został odrzucony. Partia jednak koalicji nie opuszcza. Również premier mówi, że to nie koniec. Wszystko się może zdarzyć. Te słowa piosenki jak ulał pasują do sytuacji w Augustowie. Premier ogłosił, że budowa obwodnicy w Dolinie Rospudy na razie zostaje wstrzymana, bo trzeba wziąć pod uwagę negatywną opinię Komisji Europejskiej. Mieszkańcy są oburzeni, ekolodzy się cieszą. Niemałe zaskoczenie wywołały billboardy promujące Koszalin. Artyści wymyślili, że na plakatach znajdą się zwykli ludzie, jak pani Beata Jastrzębska z zawodu mechanik, obecnie bezrobotna. Władze miasta, delikatnie mówiąc, osłupiały. W Zabrzu natomiast kradzież stulecia, a może nawet tysiąclecia. Dwóch złodziei ukradło z banku kamery. Skok nie wypalił, bo kamery, jak to kamery, zarejestrowały twarze sprawców. W Częstochowie zaś rabusie ukradli dwie rolki papieru toaletowego w kolorze różowym. Trudno to będzie im wytłumaczyć kolegom z celi. Za te wybryki niezłą karą dla złodziejaszków byłoby czyszczenie największego na świecie dywanu. Powstał w Iranie i ma sześć tysięcy metrów kwadratowych, choć sam jest prostokątny. Będzie można pod niego zamieść wszelkie kłopoty Bliskiego Wschodu.
Przy okazji wakacje to się chyba nie sprząta, prawda? Wakacje zresztą już na półmetku, dotychczas za bardzo nas nie rozpieszczały. Co jest już za nami, to wiemy. Teraz pora dowiedzieć się, co przyniesie sierpień.
Przez większość lipca mogliśmy bez skrępowania nucić tę piosenkę prawie w całej Europie.
Taka pogoda to w tym roku wyjątkowa rzadkość, tak jak i upały na prawie trzy i pół tysięcznym Mount Hood w Oregonie.
To jest jak śnieg na Hawajach.
Niestety my o Hawajach w pierwszych dniach sierpnia możemy tylko marzyć.
Pogoda będzie zmienna. Najbliższe dwie noce bardzo chłodne, a, więc, a wręcz zimne. Zaledwie od pięciu stopni w Małopolsce do trzynastu nad morzem.
Co z resztą sierpnia, tę sprawę meteorolodzy zostawiają wróżkom, a z tarota wynika, że sierpniowe noce mogą być gorące.
Sierpień będzie o wiele cieplejszy, związki się poprawią, relacje między ludźmi będą bardzo gorące.
Choć miłosny temperament nie zależy od temperatury.
Sprzyja kochaniu się przede wszystkim wolny czas i ogólny nastrój wakacji, bo sprawa klimatu to jest drugorzędna.
Bo słońce czy deszcz, hmm, cieszmy się latem.
Cieszymy się już cały miesiąc. Sport w Teleexpressie nocą. Łukasz Kubot za burtą tenisowego turnieju Orange Prokom Open w Sopocie. dwudziestopięciolatek z Bolesławca ponad dwie godziny męczył się z Hiszpanem Tomym Robredo, ale zwycięstwa nie wymęczył, przegrał w trzech setach. A teraz przenosimy się do Lubina, gdzie dobiega końca mecz Zagłębia o Ligę Mistrzów. Pierwszym rywalem drużyny Czesława Michniewicza w batalii jest Steaua Bukareszt, dwudziestotrzykrotny mistrz Rumunii. Goście pokazali pazury już dwie minuty po pierwszym gwizdku, ale gola nie strzelili do czasu. Ta sztuka udała się im w pięćdziesiątej szóstej minucie. Zagłębie za wszelką cenę próbuje wyrównać. Jeśli do końca spotkania nie uda się, to ósmego sierpnia w Bukareszcie trzeba będzie wysoko wygrać.
czterdzieści osiem drużyn bezdomnych piłkarzy walczy w Kopenhadze o Mistrzostwo Świata. Wśród nich są Polacy, którzy dwa lata temu w Edynburgu zajęli drugie miejsce. Na mundialu w Danii radzą sobie równie dobrze i w swojej grupie z dziewięcioma punktami wyprzedzają Niemców, Hiszpanów i piłkarzy z Hongkongu. Ale piłka to dla tych sportowców okazja do znacznie poważniejszych wyczynów. Zdecydowana większość uczestników duńskiego turnieju wyszła dzięki futbolowi z alkoholizmu, narkomanii i stara się zacząć życie od nowa. Szybka jazda bolidem Formuły jeden szybko się udziela kierowcom w ruchu ulicznym. Tak jest z trzykrotnym mistrzem świata, Brazylijczykiem na dwóch miesięcy przekroczył dopuszczalny w Brazylii limit dwudziestu punktów karnych. Teraz mistrz świata w wieku pięćdziesięciu pięciu lat musi znowu zdawać egzamin na prawo jazdy. Pierwsze zajęcia ma już za sobą. Żeby było mu raźniej, o ponowne prawko stara się jego żona, która też miała ciężką nogę. Ciężka noga, lekka głowa. Niektórzy nie potrzebują prawa jazdy, by przejść do historii. Takim człowiekiem jest Mohammad Samkani. czterdziestojednoletni Irańczyk ma w życiu jeden cel – przejść z Londynu do Teheranu.
Tą akcją chcę zwrócić uwagę na problem wojen na świecie i sam chcę sprawdzić siebie.
No matter what country, everywhere in the earth, I wish one day we had.
W swoją podróż piechur wyruszył jedenastego maja z Londynu. Przemierzył już Holandię i Niemcy. Teraz idzie przez Polskę. W piątek przekroczy granicę ze Słowacją. Do swojej misji podchodzi bardzo poważnie.
I started work and I have to finish it.
Nikt mnie nie powstrzyma, to moje postanowienie. Nawet darmowego biletu lotniczego bym nie przyjął.
I
Po drodze zatrzymuje się u życzliwych. Niestety czasem trudno mu ich znaleźć. Problemy z noclegiem miał w Poznaniu, za to na Podhalu podbił serca baców. Mohammad Samkani pokonał już tysiąc trzysta kilometrów i zdarł dwie pary butów. Przed nim jeszcze pięć tysięcy kilometrów. Ile par butów? Nie wiadomo.
A w Pacanowie kozy kują przecież. Wydawałoby się, że wizyta w Luwrze, zwiedzanie Koloseum czy zwykłe leżenie plackiem na plaży wyczerpują repertuar sposobów na spędzenie wakacji. No, może poza tymi spacerami. Istnieje jednak wąska grupa urlopowiczów, którzy nad Rivierę przedkładają grobowce, a od upalnego lata znacznie bardziej wolą blask świec. I ci właśnie powinni czym prędzej wykupić bilet lotniczy do Chile, ponieważ największy cmentarz w stolicy tego kraju rozpoczął właśnie cykl nocnych wycieczek z przewodnikiem.
Ponad stuosiemdziesięcioletni cmentarz w Santiago de Chile to nie tylko miejsce skrywające prochy dwóch milionów zmarłych, ale też prawdziwa skarbnica wiedzy. To tu pochowani są wszyscy prezydenci Chile i większość znanych osobistości. Dzięki przewodnikowi zwiedzający mogą usłyszeć niesamowite opowieści z historii kraju. Przewodnicy mają jednak także inną rolę. Do cmentarnej wycieczki niby nikt turystów nie zmusza, ale wszyscy są zgodni. Z przewodnikiem zwiedza się znacznie raźniej. Była wielka miłość, wspólne pozowanie reporterom i niezachwiana wiara, że tak będzie zawsze. Ale kto choć trochę zna Britney, mógł przewidzieć, że sielanka nie będzie trwać długo. Wczoraj gwiazdka dostała rozwód, piosenkarka i jej mąż spędzili ze sobą raptem dwa lata, z czego przez większość czasu Britney była w ciąży. Kevin natomiast z radością oddawał się wydawaniu pieniędzy małżonki, a w wolnych chwilach się nudził. Teraz nie będzie już musiał się zastanawiać, w co się bawić, tylko za co. Tytułowa trzynastka tym razem przyniosła prawdziwego farta. Kinowy hit Ocean's thirteen w Stanach Zjednoczonych zarobił już prawie czterdzieści milionów dolarów. Teraz przygodę oszustów i włamywaczy pod wodzą Danny'ego Oceana obejrzą widzowie w Japonii. Producenci obawiają się, czy trzy części filmu to trochę nie za dużo i japońskim kinomanom nie przejadły się już tarapaty pana Oceana. Wysłali więc do Tokio odtwórcę jednej z głównych ról George'a Clooney'a. Aktor długo opowiadał o przyjaźniach, jakie nawiązały się podczas kręcenia filmu i wspaniałej atmosferze na planie. Zobaczymy, czy udało mu się przekonać Japończyków.
O ile filmowe wcielenie Clooney'a od razu spotkało się z aplauzem fanów, tym bohaterom na starcie nikt nie wróżył sukcesu. Są brzydcy, nieciekawi, żółci i mają głupie imiona. Lisa, Marge, Maggie, Homer i Bart. Nikt nie będzie chciał tego oglądać, powtarzali krytycy. Po osiemnastu latach i czterystu odcinkach nikt nie pamięta nazwisk tamtych malkontentów, za to nazwisko Simpson zna prawie cały świat. Już w piątek na naszych kinach pełnometrażowa wersja tego kultowego serialu, a w Teleexpressie nocą spory kawałek filmu.
Na dużym ekranie również problemy rodziny Simpsonów są większe. Świnka domowa, cieknąca cysterna plus Homer równa się niewyobrażalnej wielkości katastrofa. Ojciec Barta będzie musiał ocalić świat przed zagrożeniem, które sam na niego sprowadził. Scenariusz napisała ta sama ekipa, która tworzyła kultowy serial.
Co to się tak jarzy tam w oddali? Marge, patrz! Ten głupi motłoch nawet nie wie, gdzie mieszkamy.
Dostać się tam nie jest łatwo. Jedynym sposobem, aby namierzyć to miejsce, jest poczta pantoflowa. Najwięcej osób pojawia się tam dopiero po zmroku, a wszystko po to, żeby spotkać znajomych, zrelaksować się i wyjść zupełnie odmienionym.
Krzysztof Kulagowski jest fryzjerem od siedmiu lat. Jak sam przyznaje, nie ukończył żadnego kursu, a zaczynał od strzyżenia koleżanek. Dziś, poza tym, że pracuje przy sesjach mody i na planach filmowych, jest właścicielem bardzo oryginalnego salonu fryzjerskiego. Oryginalnego, bo mieszczącego się w mieszkaniu. Mimo to pan Krzysztof nie skarży się na brak klientów.
U mnie nie ma, nie ma tak, że przychodzi jakaś grupa. Strzygę i niemowlaki, gdzie są uwieczniane czasami na pierwsze strzyżenie Michałka, tak? Yy, później babcie, mamy, ciocie, wujków, przyjaciół, rodzeństwo, narzeczonych.
Gdy kolejka robi się coraz większa, klienci umilają sobie czas. Można sobie uciąć miłą pogawędkę, wypić drinka lub poczytać książkę.
Przyzwyczaiłem się do tego, że jak przychodzę, to zwykle do różnych znajomych ludzi i zawsze, zawsze coś się dzieje.
Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Klient dłużej poczeka, będzie więcej do strzyżenia.
Kiedy zapanujemy już nad tym, co na głowie, trzeba zadbać o to, co dzieje się w środku. Czy czują teraz Państwo na przykład w głowach lekki zamęt? To może być efekt frustracji wywołanej walką producentów odtwarzaczy filmów high definition, czyli wysokiej rozdzielczości. Jedne odtwarzacze nie czytają filmów działających w drugich i odwrotnie. Wydaje się jednak, że problem został rozwiązany, choć ból głowy pozostaje, bo rozwiązali go japońscy producenci pornografii.
Gdy pojawiły się magnetowidy, było podobnie. Wprowadzono dwa niewspółpracujące ze sobą standardy V H S i Betamax. Po kilku latach walki wygrał V H S, a przesądzili o tym producenci filmów dla dorosłych. Zdecydowali, że ich filmy będą się ukazywać w tym formacie. Sprzedaż Betamax niemal natychmiast zaczęła spadać na łeb na szyję, a dziś nikt o nim nie pamięta. Teraz możemy być świadkami powtórki z historii. Japońscy potentaci branży porno ogłosili, że rozbierane filmy w wysokiej rozdzielczości pojawią się na płytach Blu-ray. To może być gwóźdź do trumny konkurencji. Tym bardziej, że w tym gatunku kina obowiązują przecież wyjątkowo sztywne standardy jakości.
Niestety ze Steauą Bukareszt przegraliśmy dość miękko jeden do zera, a więc czekamy na rewanż. W Teleexpressie nocą natomiast sztywno trzymamy się zasady, by w hicie na dobranoc proponować Państwu dobrą, a nawet bardzo dobrą muzykę. Dziś Barry White w utworze Just the Way You Are. Do zobaczenia jutro. Dobranoc.
Don't go changing, trying to please me. You never let me down before. I, I don't imagine you're too familiar, and I don't see you anymore. I would not leave you in time of trouble. Never could have come this far. No love. I took the good times, I'll take the bad times. Take you just the way you are. You know how to sing the song. <laughs> All right, all right. Don't go trying some new fashion. Don't change the color of your hair. Say that you all have my unspoken passion. Although I might not seem to care.